To.
Oho!
Co to jest?
Ale Kubi!
Ja w Polsce.
Temu to gdyby nie ten perk.
I chłopie wbili do tego, double mota mi zrobili, tego to się nie spodziewałem.
No, top dwadzieścia pięć.
Zabraknie z par, parę killi.
Będą strzelać. Tam jest, ucieka dwadzieścia. Box?
A mnie się biją.
O, widzę jednego. A na tobie.
Box na mnie.
Idę, idę.
Dead. A mnie gdzieś są.
Widzę jednego. Solo, zero, zero, sześćdziesiąt white. Tylko on ma tego perka. Danger Hero.
Dead.
No.
A mnie jeszcze gdzieś tu łazi.
Będzie łatwiej. A widzę tam, tam, tam. Spytala. Minus siedemdziesiąt? zero, zero, one shot.
Dead.
Nice. Minus osiemdziesiąt jeden.
Tak?
Tak, drugi.
White.
Mantluję się. O. Dead jeden.
Dead.
sześćdziesiąt krak.
Dead.
Box, sto. White. czterdzieści.
Dobra, wychodź, wychodź szybko. O! Poleci ze mną build fight.
Okej. Okay. Daj, by było.
Uciekamy. Mamy dwa moto, nie wiadomo, czy ma mota.
Możemy, możemy.
Dawaj, uciekaj w stronę tego.
Lecieć. Oni mnie puszują full. Ta.
A jeden z daleka idzie. On jest na razie solo. Jeden mota nie ma jak co.
Ja mod zaraz użyję.
A pierdziele.
Proszę.
A splashu full. Używam mota.
Git. Ja uciekam.
Same. Kolejny team ich podjeżdża.
Oni teraz gry dostają, no. Ja brika tylko zmarnowałem. To, to dofarmiłem.
Też za dużo nie zmarnowałem. Tutaj połowiczna. Bliżej tutaj. Dawaj, lecimy.
Możemy full instant, dawaj.
No lecimy, lecimy, dawaj.
Czekaj, czekaj, ląduję.
On tu kraka dostaje, patrz. Krak? siedemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt dawaj za nim.
Lecimy, dawaj.
Lecę do ciebie zaraz, do sejfa.
Wiadomo.
Oni czekają? To.
Oho! Double mod dostałem, chilluję w sianie.
Dawaj, dawaj. Ja pukam od razu, bo... O, chyba.
No, de... Zabiłem go.
Mam body, mam body gdzieś tu. Gdzieś tu przy mnie jest body.
Dobra, ja mam zero, bo w plecy mnie napali.
Okej, to zaboksuj się. Gdzieś tu kurwa body leżało.
Ta, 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 ta.
Jest tam, jest tam, ja mam.
Jeden ma zero. trzydzieści white.
A, wie o mnie. Zajebali mi jakieś chłopy double mota.
Jednemu to gdyby nie ten perk, gdyby nie ten perk, to by zginął ten jeden.
Łapko jeszcze. Daj, graj solo, graj solo.
I double mota dostał, kurwa.
Jota. Co to jest?
A tylko mi. <laughs> Biorę mini, kurwa.
Nie. <laughs> Ale wkurwiony się tam.
No brika nie miał nawet, kurwa. Siedzi to jak jeszcze i to jeszcze jak, kurwa.
Aj,
Kręcimy hajo? Ja krę kręcę Sfenosa z metalu.
no, możesz coś tam wykręcić. Tylko... Dobra. Ja sto pięćdziesiąt ryka potrzebuję rifla.
I chłopie wbili do tego, double mota mi zrobili, tego to się nie spodziewałem. Jak się leczyłem, miałem akurat sto dwadzieścia pięć H P, byłem na hita. Idealnie. Trzeba wykraczył, bo tu trzeba być tego, placementowo to trzeba robić consistent, jak chcesz się dostać. Potem będzie trzeba na, nadrobić, w razie czego. Ale nie spodziewałem się tego Arsza. Wiedziałem, że się ktoś wbija, ale tego to się nie spodziewałem.
Dlatego nie chciałem lecieć wtedy. Dlatego zatrzymałem się, bo dostałem dwa hity i wiedziałem, że jak polecę dalej, to mogę też zginąć. Albo dostać tyle co ty. A ty poleciałeś full i dostałeś.
A, dawaj na...
Uwaga tym młotem, bo leś pierwszy, leś pierwszy, no leś, graj hajem na razie, a potem zobaczymy.
Na domek, czy?
Ja się ze tyłu na razie.
Tak, bo to się na domku.
Dobra, lecę. Odbijam się od drzewa.
Tak. Po prawej stół sto pięćdziesiąt.
White? trzydzieści, trzydzieści white.
Leci w naszą stronę, hop.
Kurwa, znowu mi się softem.
Ja za chwilę to sam pójdę.
No, czterdzieści. Krak, na mosie.
To?
No. Masz kamaca, kamaca z niego.
Typ się skolapsuje później raczej. Ja, ja znowu umacniam tu od tyłu.
Okej, okej.
Lecą.
Okay. Trzy dychy.
A wychodzi. sto, sto, sto dwa.
Wychodzi, sto czterdzieści.
No zabił mnie. Ale trolling, kurwa.
On ma milion splashy na miał, no, nice. On miał kapa masów jak coś, to możesz, po, możesz, możesz tam cofnąć nawet później, jakby się napisali, tam jest milion splashy.
Młotem sobie czekaj na młody polecisz.
A.
Dużo solo żyje, dużo solo. Tak parę w sumie. Chilluj tu, nie marnuj matca.
Ale on wyglądał chyba, że solo był, tak mi się wydaje, bo on sam leciał. I chyba go napisałem teraz. Buduj metalem next.
To.
Mamy matce. Co na high groundzie wziąłeś? Plecy, plecy.
Nie młota.
Pod tobą. Pod tobą do góry wchodzą, patrz, biegną. Sprawię ich. Oni też raczej wiedzą już, jeżeli nie są słabi. Nice, dobra, oni nie, nie, nie pójdą. Oni chyba masów nie mają, sprawię ich.
No muszę poczekać, aż wyjdę ci z dół. Muszę wyjść do góry, to jest.
Tak, sprawię tylko tych z duo. Jesteś tak wysoko, że nic ci nie zrobią, raczej. Patrz, to jest to duo. Tego solo nawet nie strzelaj, nie ma co. Teraz musisz wejść od prawej. Proszę. Masów nie ma. Prawej jesteś strzał. Top dwa, dwójka.
Oh my god, Kami Yapko. one v one v one.
Przeszli w górę. Oni ma, masów nie ma, przeszli w górę, splasha.
The one pump. Should I it's a one v one? I think he just got siphoned off that.
Znowu nie, nie, go nie ma. Już splash i poleć na niego.
Prize pool for Thunder Cup? Uh, four times two hundred?
Masz masy. Wylecz się, ma, masz masy.
No, four times four hundred. So one point six K. Oh, the piece. Yapko, don't choke this, bro.
Nice.
Oh, nice.
Pierdolę.
A jest, sto pięćdziesiąt sześć, no.
No, top dwadzieścia pięć.
Zabraknie z par, parę kili.
Top dwadzieścia pięć jesteśmy. Ale no gierki jeszcze trwają. Będziemy... No a ja... No jeszcze jedna gra trwa.
Tu.
Zabrakło ze czterech kili. No cztery kile więcej to byśmy byli top siedemnaście.
Nie wyjdzie. Krak?
Mam perka.
To nawet top szesnaście.
pięćdziesiąt.
Musisz sam go zabić, bo ja dostałem laser, muszę leczyć.
Tam jemu chyba starczy, nie? Chyba że się we***ł zara.
Ja, ja siedzę high.
A, żyję, żyję.
sto pięćdziesiąt siedem na kolm to będzie ze sto sześćdziesiąt.
Ja jestem na high, jestem na high.
To ja nie
Pode mną typ jest, pode mną typ jest.
Starczy, starczy.
Masz masy?
Ja mam dwieście metalu.
Chyba że od Dostaliśmy się, nie? sto pięćdziesiąt siedem mieliśmy punktów.
Patrz, leci.
Dead?
Aha, zero, zero.
I cyk, teraz jeden na dwa ich chłop robi, nie?
Kurwa, nie mam moca.
Co?
Już myślałem.
Kurwa, szesnaście.
czternaście.
Mm, pewnie.
Co, myślicie, że starczy?
Wyjebany kurwa w stanie jakiś leszczy. Żyjemy trap, nawet nie wiesz, czym jest ten styl. Jak umrę ja, będą żyły te piosenki. Mogę to rzucić, ale najpierw będę pierwszy. Mam wyjebany kurwa w stanie jakiś leszczy.